Nazywam się Alek Górny, z Cieszynem jestem związany przez całe swoje życie i na każdym etapie tego życia w mniejszym lub większym stopniu angażowałem się w różne sprawy społeczne, zarówno w samym mieście, jak i jego regionie. I to miasto, i ten region są o tyle specyficzne, że przez sam środek ich terytorium przechodzi rzeka graniczna, która rozdziela je na część polską i część czeską. Z tego, co ja pamiętam ze swojego życia, to w zasadzie cały czas dążymy do tego, żeby ta granica nas nie dzieliła, tylko łączyła i starania ludzi, starania polityków prowadzą do tego już dobre 30 lat. Ale w tym roku nastąpił moment, kiedy nie ze względu złej woli polityków czy ze względu antagonizmów społecznych, ale z powodu zewnętrznego czynnika, jakim jest zagrożenie epidemiologiczne, ta granica znowu zaczęła nas dzielić. Ja prowadzę od 8 lat blog internetowy, serwis w jednym z portali społecznościowych, gdzie opisuję rzeczywistość naszego regionu. I w związku z tym też chciałem się jakoś odnieść do sytuacji, która nastała. A że akurat zbliżał się dzień 1 kwietnia, to postanowiłem, że wykorzystam to do zrobienia prima aprilisowego żartu. Wymyśliłem, że żeby zbliżyć do siebie nasze społeczności, powstaje rzekomo piosenka śpiewana przez artystów związanych z obiema stronami rzeki i opublikowałem 1 kwietnia tekst o takiej oto treści. Powstaje piosenka Styska se mi po tobie Czechu i ja za tobą Polaku. Świat mierzy się dziś z epidemią o skali tak wielkiej, jak jeszcze nigdy nie miało to miejsca. Jedni walczą o życie, inni odcięci od codziennych obowiązków borykają się ze zdobyciem funduszy na jedzenie, jeszcze inni zmuszeni są weryfikować swoje plany na przyszłość. Jeden mikroskopijny twór, a miliony dramatów. W naszym regionie wcale tych dramatów nie jest mniej, a wręcz przeciwnie, jest u nas jeszcze jeden aspekt, który zrozumieją tylko ci, którzy mieszkają w regionach o podobnej specyfice. Księstwo Cieszyńskie istniało oficjalnie ponad 600 lat i przez cały ten czas dominowało kulturowo nad regionami sąsiednimi. Później nastąpił XX wiek i podzielono nas pomiędzy dwa nowe państwa, a jakby tego było mało, to musieliśmy jeszcze przejść przez 6 lat nazistowskiego terroru i prawie pół wieku pozornego porządku pod rozkazami Moskwy.
Od 30 lat budujemy jednak swoje podwórko od nowa, a przecinającą nas granicę chcemy zmieniać tak, żeby łączyła nas zamiast dzielić. Najpierw było wprowadzenie małego ruchu granicznego, później wejście do Unii Europejskiej, a w 2007 roku do strefy Schengen. Równolegle rozwijał się u nas festiwal teatralny Bez Granic, festiwal filmowy Kino na Granicy i wiele innych inicjatyw kulturalnych i artystycznych, które nadawały naszemu miastu i regionowi rytm jednego organizmu. Nauczyliśmy się robić zakupy po drugiej stronie granicy, posyłać tam dzieci do przedszkola czy do szkoły, znajdować tam sobie pracę, mieszkania, partnerów na resztę życia i przyjaciół do codziennych rozrywek. Teraz przez głupią chorobę z odległej części świata wszystko wywróciło się do góry nogami. Na granicy stoją znowu posterunki uzbrojonych mundurowych i nie pozwalają nam swobodnie się przemieszczać. Podzielone zostały rodziny i grupy przyjaciół. Tysiące ludzi straciło możliwość dojazdu do pracy, dziesiątki tysięcy ludzi musiało zmienić swoje przyzwyczajenia konsumenckie. Pójście na spacer łączący Wzgórze Zamkowe i Park Sikory stało się z dnia na dzień nielegalne. Oczywiście wszyscy staramy się wierzyć w to, że to wszystko jest dla naszego dobra, ale ten fakt wcale nie zmniejsza naszego cierpienia. Żeby jednak podnieść na duchu siebie i innych, powstają spontanicznie różne inicjatywy artystyczne, które mają na celu przypominać, że jesteśmy jedną społecznością. Jedną z tych inicjatyw było wywieszenie po polskiej stronie nad Olzą baneru z napisem „Styska se mi po tobie Czechu”, który niemal natychmiast spotkał się z odpowiedzią ze strony czeskiej i banerem z treścią „I ja za tobą Polaku”. Akcja ta odbiła się szerokim echem w ogólnokrajowych mediach zarówno w Polsce, jak i w Czechach, a jak się dzisiaj dowiedzieliśmy, podchwycili ją także pochodzący z naszych stron znani artyści. W najbliższym czasie ma bowiem ukazać się piosenka nosząca tytuł złożony z tekstów napisanych na nadolziańskich banerach, a wykonać ją mają znani od Warszawy po Pragę nasi krajanie. Pierwszą zwrotkę w języku czeskim zaśpiewa Halina Młynkowa, drugą zwrotkę zaśpiewa po polsku Jaromir Nohavica, a trzecią w cieszyńskiej gwarze wykona Ewa Farna. Muzykę do utworu podjął się stworzyć Leszek Wronka, a słowa ma napisać Renata Putzlacher. Treść utworu będzie mówiła o dziedzictwie Śląska Cieszyńskiego i wartościach kierujących żyjącymi tu ludźmi. O tym, że chcemy być sobie braćmi bez względu na przeciwności losu, a odwiedzający nas goście będą zawsze tu mogli uczyć się tolerancji i miłości. Klip będący zlepkiem studyjnych nagrań wszystkich wykonawców będzie miał za zadanie umilić nam trudny czas walki z epidemią. A kiedy już uda nam się pokonać zagrożenie, powstanie drugi klip, w którym wezmą udział hokeiści Oceláři Trzyniec, Adam Małysz, Piotr Żyła i inne gwiazdy pochodzące z naszych stron. Wszelki dochód z piosenki będzie przekazany na dzieci z obu stron Olzy, aby zrekompensować czas strachu i niepewności, który muszą przeżywać, kiedy koronawirus destabilizuje nasze życie. No i reakcje czytelników przeszły najśmielsze oczekiwania. Ponad 20 tysięcy wyświetleń, kilkaset komentarzy we wszystkich miejscach, gdzie podlinkowałem ten tekst.
Znaczna większość komentarzy była pozytywna, wręcz prawie wszystkie. Co najciekawsze, zawsze trzeba się liczyć z komentarzami negatywnymi. Ja też staram się na swoim blogu i na profilu facebookowym moderować te komentarze i usuwać te, które nie spełniają pewnych standardów. A tutaj takiej potrzeby w zasadzie w ogóle nie było. Usunąłem co prawda kilka komentarzy, które zbyt wcześnie dementowały tekst i wynajdywały w tym prima aprilisowy żart, ale poza nimi to jak pojawiały się jakieś wulgarne, agresywne docinki, to inni komentatorzy natychmiast odpowiadali na to tak, żeby je łagodzić, żeby uspokoić nastroje autorów tego hejtu. Więc bardzo, bardzo mi się to spodobało, aż przykro mi było, kiedy wiedziałem, że na następny dzień wszyscy będą musieli przeczytać, że to jednak nie jest prawda. Artykuł o piosence Styska se mi po tobie Czechu i ja za tobą Polaku był żartem, który postanowiłem zrobić na Prima Aprilis. Mam nadzieję, że wybaczą mi to wszyscy, którzy dali się nabrać, a także osoby wymienione w tekście bez ich wiedzy. Decyzja o napisaniu tego żartu nie była łatwa, bo wszyscy przeżywamy teraz trudne chwile i mierzymy się z problemem, który należy traktować poważnie. Uznałem jednak, że w taki dzień jak 1 kwietnia można sobie pozwolić na drobny wygłup dla poprawy humoru. Wasza reakcja była niesamowita. Tekst w obu językach przeczytało w ciągu jednego dnia ponad 20 tysięcy ludzi, a komentarze pod nim były prawie wszystkie pozytywne. Nie odezwał się natomiast do mnie nikt z wymienionych artystów, a jestem pewien, że do nich to trafiło i przeczytali. Mam teraz z tyłu głowy cichą nadzieję, że mój tekst ich zainspirował i już są ze sobą w kontakcie, żeby rzeczywiście taką piosenkę napisać. Jeśli jednak tak się nie stanie, to nie można mieć im tego za złe. Każdy z nich ma pewnie ściśle określone swoje plany muzyczne, które w obecnej sytuacji musi weryfikować tak, żeby sprostać wielu zobowiązaniom wobec swoich współpracowników. Nie zmienia to jednak faktu, że temat jest aktualny. Jeśli nie Ewa, Jarek i Halina, to może znajdą się inni artyści, którzy stworzą utwory muzyczne, wiersze, obrazy, rzeźby, murale i wszelkie inne dzieła, jakie będą nam mogły przypominać o tym, że po dwóch stronach Olzy nie żyją obcy sobie ludzie, ale jedna społeczność ze wspólnymi tradycjami, pamiętającymi lata świetności Księstwa Cieszyńskiego. No i znowu czytelnicy pokazali się z najlepszej strony, masowo odwiedzali opublikowany tekst. Jedni przyznawali się, że dali się nabrać, inni podkreślali, że od początku wiedzieli, że to jest żart, ale wszyscy byli zgodni w jednym. Wszyscy byli zgodni w tym, że tęsknimy za normalnością, tęsknimy za wzajemnymi relacjami, niektórzy za zawodowymi, inni za towarzyskimi. I takie inicjatywy mogłyby dodawać nam ducha i niezależnie, czy byłaby to piosenka, czy byłoby to coś wymalowanego na ścianie, czy banery, które wiszą kilkaset metrów stąd, zawsze to Podnosi nas na duchu w tej trudnej sytuacji. Kilka dni później ukazała się piosenka. Ukazała się piosenka pod tytułem Dwa brzegi, dwa brzechy, nagrana przez zespół Bartnicki z zespołem Izabel, działające po obu stronach Olzy. Myślę, że ta piosenka nie była efektem mojego żartu, że powstawała już wcześniej, no bo w tak szybkim czasie nie zdążyliby jej przygotować. I to świadczy o tym, że dużo osób myśli o tym podziale i o jego negatywnych konsekwencjach dla nas. Dlatego myślę, że takich inicjatyw będzie powstawało znacznie więcej. Od 1 kwietnia minął już ponad tydzień, a ponad miesiąc minął od zamknięcia granicy. Piosenka zespołu Izabel i Bartnicki zyskuje coraz większą popularność w sieci, a zdjęcia banerów nad Olzą były już publikowane przez niemal wszystkie najważniejsze portale zarówno w Polsce, jak i w Czechach. Możemy więc być pewni, że każda podobna inicjatywa również spotka się z tak pozytywnym, dużym odbiorem, a pewnie tych inicjatyw będzie całkiem sporo. No i co możemy z tym wszystkim zrobić? Oczywiście każdy zrobi to, co uzna za stosowne, ale wydaje mi się, że nie powinniśmy tego czasu marnować, a możemy go wykorzystać konstruktywnie. Tak jak Browar Cieszyński wykorzystał ten czas do zmiany identyfikacji graficznej swoich produktów, tak samo my możemy samych siebie zredefiniować i kiedy już doczekamy momentu, jak w kawiarniach i restauracjach będziemy zasiadać tłumnie, jeść, pić i opowiadać wesołe dowcipy, żeby udało nam się zamazać granicę mentalną, która siedzi w naszych głowach, tak jak przez ostatnie 30 lat udawało nam się skutecznie zamazywać granicę biegnącą środkiem rzeki Olzy, czego sobie i Wam wszystkim życzę.